Nigdy nie wiedziałem, co znaczy it's me, it's me, it's me. Ropek, naucz się wreszcie angielskiego i tłumacz grę. What the fuck, Foxy? Ja! Ja! Siemaneczko Ropki, witam was bardzo serdecznie w Five Nights at Freddy's. Dokładnie tak, nie mylcie się, to jest pierwsza część. Jednak po długim, długim przemyśleniu postanowiłem jak nagrać też pierwszą część. Bo już jak wiecie skończyłem jeden, dwójkę, a raczej wszystkie główne noce. Zostało mi tylko szósta i siódma noc, ale jej oczywiście nie przejdę. Więc postanowiłem dać sobie jakiś smaczek, czyli zagrać pierwszą część, która nic nie ma prawie związane z fabułą, poza tym, że widzimy jakieś postaci i takie tam. Oczywiście słuchajcie, bo fajnie mi się prowadziło serię Five Nights at Freddy's, wam też się serdecznie podobała. Wiem, że najpierw powinienem zacząć nagrywać jedynkę, a potem dwójkę. Ale nie, J P. Na odwrót, nagram dwójkę, potem jedynkę, potem trójkę. Jak oczywiście wyjdzie kiedyś. Oczywiście wiadomo, kiedyś wyjdzie oryginalna trójka, bo tą, którą nagrałem, to był Fun Games tak naprawdę. Ale musicie przyznać, niesamowicie wyglądała Fun Games trójka. I o ile dobrze, nie mamy tutaj marionetki, mamy tylko czystą bateryjkę, kamerki. Tak, ja chyba z Stefanem się nie będę gadał. I dopiero pierwszej w nocy zaczyna się cała jadka. Czy to tam do trzeciej w nocy, nie wiadomo tego. Kiedy te mordercze pluszaki ruszą na Mordor kontra z nami. Ostatnio nie wiem w ogóle co nagrywać na tym YouTubie, tak, muchacha, Ropek nie co nagrywać. Istnieje podobno bug na włączenie tego wiatraka. Jak ktoś go zna, to ja dam mu nawet normalnie mój kanał. Nie no, żartuję. Już się bałem, że mi się kamera zbagowała. O, teraz oczywiście mój kanał zamiast Minecraftowy jak kiedyś zmienił się na bardziej horrorowy. No bo pomyślcie, już od razu po przejściu Five Nights at Freddy dwa jakiegoś smaczka z Fangamesa, jakiegoś My Little Pony, o Jesus Christ, to było naprawdę głupie. To mój kanał trochę zmienił się na bardziej horrorowy.
Dwie babeczki. Może ja parterii nie będę marnował, bo jednak potrzebuję ich. O, wiadomość dostałem. Że słuchajcie, to jest jedynka, to mogę spokojnie, bez problemu sprawdzić sobie wiadomość. E, kolejny spam B T K J. Pff. Tak, oczywiście w tej grze jedynka jest bardziej hardkorowa niż dwójka. Tak, nie wiem czemu to taka hardkorowa. Że słuchajcie, poza tym, że nie mamy maski, która nas zawsze chroniła. No dwój, no trójce Fangamesa była maska, ale też bezużyteczna prawie. No znaczy była bardzo potrzebna, ale ja oczywiście Five Nights at Freddy's dwa Fan trzy znaczy. Ja oczywiście Fan, Five Nights at Freddy's trzy Fan Games nie będę kontynuował, ponieważ niestety mój nie daje rady po prostu już tym nocą. Za bardzo hardkorowe te Five Nights at Freddy's trzy po prostu Fan Games. Ale spodziewam się w trójce coś nowego, czyli wiecie, według tego traileru to będziemy mieli oczywiście chyba najnowsze stanowisko. Nie wiadomo. Niestety nie znam pełnej fabuły. O, Bonnie wyruszyła, świetnie. Cześć, Bonnie! Ja bardzo oczywiście oczekuję na taką grę jak South Park, że zrobię drugą część. Wątpię w to, bo może byłby South Park, nie wiem, jakiś tam dwa. Oczywiście bardzo to niemożliwe jest, żeby zrobili drugą część South Parka. No... Zaraz do nas Bonnie powinna przyjść. No wiedziałam, to był jej tajny plan. Teraz... Cholercia! Nigdy nie wiedziałem, co znaczy it's me, it's me, it's me. Ropek, naucz się wreszcie angielskiego i tłumacz gry. What the fuck, Foxy? Ja!
Co się kurwa dzieje? What the fuck? Ej! Ty już smaczek mieliśmy. Spotkanie Gold Freddiego. Oczywiście Five Nights at Freddy dwa spotkałem Gold Freddiego. Jak są szkieletona, ale tak rodzinka przyjechała i mówi: Ropek, Patryk, Patryk, pograj sobie Five Nights at Freddy, spróbuj przejść. Nope, nie dałem rady. Ale Jesus Christ, no, no od razu smaczek na pierwszą noc. Niam, <laughs> hehe. Ja pierdzielę. Czy kiedyś ta B T K J upadnie? Mam dość tych spawnów. Ale to było zajebiste, no po prostu. Nie, no to... Sorry, zamknąłem, ale tak już panicznie. Nie, ale to było zajebiste, no po prostu żałuję, żebyś trochę ściął mikro. Kur... Aha, cześć! Dobra, bo Anna już poszła sobie. Ech, cholercia! To właśnie jest najgorsze. Że widzicie, Five Nights at Freddy's trzy jakoś całą serię przeszłem, nagrałem ją. A niewiadomych przyczyn w dwójce, jedynce zawsze mi się zacina ta kamera, więc może ja to nazwę luźne granie, tak, seria... Albo nie, po prostu taki zwyczajny bonusowy odcinek, żebyście wiedzieli. Ale na serio. Nie wiem, czy komuś się to udało, jak mi w pierwszym nocy taką ciekawostkę. Gold Freddiego, Jezus, z pierwszej nocy.
Będę szczery, nikt się tego nie spodziewał na pewno, że od razu w pierwszej nocy dostaniemy pierwszą ciekawostkę od Gold Freddy. Może to nie jest ciekawostka, ale taki easter egg. Szkoda, że kamera mi się zepsuła i będę musiał zakończyć odcinek przy pierwszej nocy. Za krótki, za krótki, za krótki. Też się zgadzam, że będzie to za krótki odcinek. Ale niestety chyba będę przechodził Five Nights at Freddy's jedynkę po jednej nocy tylko. Bo mój laptop nie jest taki sprężny. Kurwa, weź się, przestańcie z tym zawałem. Tak szczerze mówiąc, e, Foxy teraz wyszedł, to czyli to znaczy, że możemy zaatakować w każdej chwili. Ale coś się musiało wydarzyć, nie wiem, czy wy... E, nie, nic się w ogóle nie wydarzyło. Jej, udało mi się! Dobra, może spróbujmy drugą noc, jak nie będzie kamera zbugowana. Ten, ten, ten. Zacznijmy, spróbujmy. Jak nie będzie kamera zbugowana, to oczywiście, że nagram drugą noc. Spokojnie. Tak, może będę coś mówił, bo jednak, jednak mikrofon dalej działa. O! Dobra, wszystko działa. Pierwsza noc, czekamy.
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two,
Dobra, i tak nie umiem angielskiego. Tap, tap, tam, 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 tam.
Dobra, nie wiem, co się dzieje, takie dziwne mam lagi. Nic nie mówię, jak mam lagi, bowiem denerwuje to trochę, jak tak mówię skraszowanym głosem. Po prostu chyba muszę odinstalować parę rzeczy na komputerze, żeby mój... Znaczy na laptopie, bo mój laptop był kiedyś sprawny jak kiedyś. Wiem, że też mówiłem, ale naprawdę wielkie zaskoczenie z Gold Freddy. Ogólnie zauważyłem, że Five Nights... Ła! Five Nights at Freddy's dwójka to chyba się najbardziej podobała, mimo że łapek to jednak było najwięcej komentarzy, więcej osób wpadało, by zobaczyć, jak tam Polak przychodzi. <laughs> Tak. Mimo tego, że dużo Polaków przeszło. Ja oczywiście pominąłem te fragmenty pozaodcinkowe, czyli nie pokazywałem wam. No oprócz minigierek, które często się pojawiały czasem. No to wam... Szczerze mówiąc, chyba wolę dwójkę od jedynki. Bo tak, tutaj nie mogę sobie poświecić K. Zaraz. Tak, zdaję sobie powoli sprawę, że byłem lepszy w dwójce niż jedynce. Cholercia, ja naprawdę nie wiem, co tutaj robić mam. Bo. Dobrze, że przynajmniej pozytywki nie muszę nakręcać. Dobra, widzimy bane, bany. Ta morda w ogóle Chiki jest zajebista. Ta tak morda to wyraża po prostu, wiecie co wyraża? Mam na wszystko wyjebane, mogę ci... Zajebista mina. Ale nadal zastanawiam się, co zaszło w pierwszej nocy u mnie. Mam nadzieję, że oczywiście nie tylko mi się to zdarzyło.
Chyba że jakimś niemożliwym cudem Five Nights at Freddy jeden zauważyłem, że przeszłem dwójkę, no to postanowiło mi w jeden zrobić psikusa na pierwszą noc. Musieli. Ale to byłoby bez sensu. Kurwa, znowu? Znowu to samo, ej! Co się dzieje? Oni przede mną spiskują. A zaraz jebany. Jak dwa razy wyskoczy mi Gold Freddy, to jestem farciarzem jakimś głupim. Nie, no dobra, mo... szczęściarzem jestem. Dawaj Gold Freddy, wyskocz mi dwa razy. Le! Chciałby, chciałbyś Ropek. Jeśli chcecie, żebym powiedział historię, moją własną zrobioną historię, co mógłbym podsumować po minigierkach. Widzę, że Chica ma nadal wyjebane na wszystko. Nie ma Foxiego? Tak szczerze mówiąc, to jak nie ma Foxiego, to mógłbym spokojnie, wiecie, wykorzystać bug gry. Czyli mieć też na wszystko J P. Cholera cia. Czwarta noc, dwadzieścia dziewięć baterii, ratunku. Dobra, luknijmy tutaj, nie ma Chiki. Banyku też. Banyku. Bany.
Dobra, gdzie jest... Dobra, jest piąta noc, spokojnie, wygramy to. Wystarczy, żebym chwilę poczekał. Yeah, dobre przeczucie mam. Ej, mam nadzieję, że Chica z drugiej strony też mnie nie wyskoczy. Chica, Conchita. Chyba po mnie idzie, właśnie chcą mnie otoczyć. Ale na serio, pierwszej nocy bardzo chyba, bardzo rzadko, chyba bardziej może to jest trzeciej, czwartej, nie wiem, w którymś momencie. Ale żeby od razu w pierwszej nocy na hardcore? Oczywiście nie, no oczywiście jest to ciężko, więc nie spodziewajcie się, że ja od razu przejdę to. To, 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 to. Dobra, jest aktualnie piąta godzina. Już dziewięć procent baterii, świetnie, super, świetnie, szybciej, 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 proszę. Dawać mi szóstą godzinę. I teraz zastanawiam się, co wrzucić. Drugi odcinek z tego horroru, w którym muszę biegać po korytarzach, czy Five Nights at Freddy's i ciekawostka z Gold Freddym od razu na starcik. Jest! Szósta godzina, nice. Proszę o oklaski. Brakuje mi tych cutscenek, że... Więc co, słuchajcie, tak oczywiście zakończę pierwszy materiał z Five Nights at Freddy's trzy, tfu, jedynkę. Mam nadzieję oczywiście, naprawdę, na pewno wam się spodobał. Że nie musiałem długo czekać, by wam powiedzieć, o go, pokazać wam Gold Freddy'ego. Chyba nawet mogłem w ogóle nie nagrać, tylko tak luźne granie zrobić. Nie wiem, napiszcie, czy chcecie jeszcze odcinki z Five Nights at Freddy's dwa, jedynkę, jedynkę, bym przeszedł.